Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, który zagramy w diep.io. Dzisiaj pokażę wam tryb DOMINATION, tryb, który jest zbliżony do tego trybu, który pokazywałem wam ostatnio, czyli Team Deathmatch, z tą różnicą, że tutaj w tym trybie mamy, widzicie, w prawym dolnym rogu mapę, która jest podzielona, jak gdyby, są to cztery strefy, te żółte. Je musimy przejąć i utrzymać jak najdłużej się da. Dzięki czemu zdobędziemy właśnie zwycięstwo, chociaż nie ma tak jakby takiego typowego zwycięstwa, bo jak wiecie, tutaj nie ma żadnych rund ani nic, chociaż prawdopodobnie mogli coś dodać, aczkolwiek nie wygrałem nigdy, nie zdobyłem jeszcze wszystkich stref. Może się to dzisiaj uda, zobaczymy. Okej, oczywiście na dzień dobry musimy się wyekspić. Są dwie drużyny, czerwony, niebiescy, jesteśmy dzisiaj niebieskimi. Ostatnio byliśmy czerwonymi, o ile dobrze pamiętam. I widzicie, o, tu mamy w każdej strefie takie duże, wielkie działo, które strzela tam dosyć mocnym pociskiem. I dzięki temu właśnie to się bronimy, o. <clears throat> I żeby przejąć takie działo, to jest takie neutralne, jest żółte właśnie i musimy je... Jak neutralne jest żółte, to musimy je jakby zestrzelić na swoją korzyść, jeśli rozumiecie, o co chodzi. I jedziemy. Ogólnie czytałem niektóre komentarze i chciałbym powiedzieć, że w niektórych przypadkach nie mieliście racji. Maksymalny level to 45 jest, tak? Niektórzy piszą, że jest tam 50, setny, coś tam, a to jest bardzo nieprawda. Bardzo podkusił mnie komentarz typu, że jeśli dobijesz tam do 45 levelu na podstawowym tym czołgu, podstawowym buildzie, to będziesz miał okazję jakiś super, super czołg zbadać. A i to też była ściema. <laughs> Nic takiego nie ma, więc nie ufajcie takim wiadomościom. I w zasadzie chyba to wszystko z tego, co słyszałem. Póki co mówię, 45 level to jest max, też niektórzy to pisali, także możecie im dać wiarę, bo to jest prawda. Więcej po prostu się nie da zrobić. Okej, kogoś zabiłem, no, notyfikacje, powiadomienia teraz wyskakują, też jest fajnie, można widzieć, kogo się zabiło. I jest ogólnie słopcia. Dobra. Tu musimy koksić, już widzicie, całkiem sobie nieźle radzę. Ogólnie właśnie, często piszecie, że o, chusteczkowy build masz, przecież to się powinno tak i tak i tak robić tam. Ale no, ludzie, mam swój build, ja <clears throat> mam swój styl grania i po prostu wiecie, będę, że tak powiem, sam sobie panem. Ja wiem, jak się budować, żeby było wszystko dobrze. Także nie musicie mi pisać, co mam po prostu, wiecie, co mam iść. Bo mi się lepiej gra tak, a nie kurde na przykład, nie wiem, z moving speedem jakimś większym super, bo nie jest mi to potrzebne po prostu. Skoro mam dosyć silne pociski, to po co mi movement speed?
Dobra, ale przydałoby się trochę health regena w sumie i healtha ogólnie dać, ale no to jest takie, wiecie, no mało, mało przydatne teraz, bo co z tego, skoro będę miał dużo życia, trudniej cię zabić, jak na przykład moje pociski będą przegrywały bitwę, na przykład jeden na jednego, wiecie, o co chodzi. Okej, Triangle. <clears throat> Czy Triangle kiedyś miałem? Nie, ten Twin Tank wydaje się ciekawszy teraz. No bo wali, kurde, z dwóch dział naraz, co jest bardzo, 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 bardzo fajne. Dobra. Jeszcze muszę tylko ogarnąć to drzewko, kurde, zawsze mam ogarnąć przed nagraniem, ale zawsze jakoś tak zapominam. Wiecie, zawsze chcę ogarnąć to przed nagraniem, ale zawsze jakoś zapominam. Bo na przykład nie wiem, jak coś takiego zdobyć. No, tu widać koleś, kurde, ma. No a może jest jakiś sekretny, kurde, sekretny sposób, żeby to wszystko zdobyć, ale no ja mi się nie udaje. Okej. Coś tam zdobywam, bardzo dobrze. O, widzicie, to jest właśnie to działko. Trzeba je zniszczyć. Trzeba je bardzo zniszczyć. I ono zaraz się zrobi neutralne. I to neutralne musimy zniszczyć, żeby się pojawiło takie, wiecie, nieneutralne. Okej, nie wiem, wziąłem Health Regena, to jest chyba błąd. Ale zobaczymy. Oj, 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 oj. Nie widziałem, że to się sfokusowało na mnie. Ale to jest wolno idzie, dobra, dobra, zaraz to przejmiemy, zaraz przejmiemy strefę. Mamy strefę, dobra. Wszystko, wszystko gra, tralalalala. To może zaraz ich ściśniemy pod ich tym, pod ich Nexusem. Ja właśnie, z tego co widziałem, ma być gra tryb typu MOBA, ale też chyba o tym mówiłem. Także niepotrzebnie teraz to zaczynam w zasadzie drugi raz mówić. Ale to oczywiście będzie wymagało jeszcze no dużej ilości czasu od twórców, żeby to wszystko ogarnąć na ostatni guzik. Okej, Triple Twin chyba to jest najlepszym rozwiązaniem jak dla mnie. Bo Octogen niby wydaje się jeszcze bardziej spoko, ale powiem wam szczerze, że lepiej mi się z takim czymś wali, bo jest, wiecie, podwójne skupienie ognia jest nad tym po prostu. No, skupienie ognia jest o wiele większe. No dalej, gdzieś szmato, gdzieś tam się kryjesz, kurde, chodź, ja cię zaraz zestrzelę. Udało mi się, you've killed unnamed tank, super. No właśnie, skupienie ognia jest większe o wiele. I widzicie, te dwie, o, i mogę sobie spokojnie niszczyć te nadchodzące pociski. Okej, no, regeneracja życia no teraz ulepszyłem, ale nie wiem, czy to jakoś mi super pomoże. Na pewno im jest się większym, tym większe są pociski, w sensie, no, większą mają jakby tą średnicę właśnie, średnicę. Więc co za tym idzie też i mają promień większy, ale czy są silniejsze, tego nie wiem. No piszecie mi niby, że są silniejsze, no ale piszecie też dużo różnych innych rzeczy, które nie są prawdą, także nie wiem, w co wierzyć. Dobra, idę tam ich wpierdzielić. I tu by się teraz przydało dużo rzeczy, ale nie mam tych dużo rzeczy. Okej. Kogoś tam udało mi się zastrzelić. Bardzo mnie to cieszy. Dobra, no tu sam sobie nie poradzę, panowie. Może tylko po prostu będę odcinał drogę tego tutaj, żeby nasi sobie przejmą tamten dolny, a ja będę im odcinał drogę dojścia. Okej, tamten typek widzę, że chce dostać wpierdziel. Ale chyba jednak nie chce. Dobra, o, no tamten mi, <laughs> co ty próbujesz zrobić, panie koleżko?
Dobra. Jest, dobra, zabiłem kogoś i trochę się muszę wycofać, bo dostaję trochę ognia. O, tam jeszcze. Uj, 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 uj. Ja tu miałem was chronić, nie dopuścić was do tego miejsca. Czemu mi się schowaliście? Dobra. Okej, tamten będzie teraz zostawał w pistkę. To można się tak ustawić, żeby bić jednocześnie z dwóch stron. Oj, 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 dobra. No kurde, oj, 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 dostałem od tego bardzo niedobrze. Ja pierdzielę, zabiła mnie ta klocka, dobra, nieważne. Zobaczmy machine guna. Teraz sobie może tym poradzimy jakoś. Speed, da coś takiego. Maksymalną penetrację na sam koniec damy. I może tym jakoś pójdzie lepiej troszeczkę. Ale szczerze w to wątpię, bo wiecie jak jest, kurde. Dobra, zasę penetrację. To jest taki duży rozrzut, więc to jest i fajne, i niefajne, ale... Okej, piątkę czaskamy. No oczywiście nam to przejęli, bo kurde, moi nie wiem, gdzie oni chodzą. Chyba na środek chcą pozabijać, niepotrzebnie. Dobra, Queen Squaffler. Queen Squaffler! Ktokolwiek by to nie był. Okej, mamy to. Nie wiem, czy ten kanon jest fajny, czy nie, a czy mi się ten tak gra średnio w sumie bardzo, bardzo średnio mi się ten gra. W sensie tym typem czołgu, co typek ma. Okej, nie wiem, gdzie są kolesie. Ale właśnie, co to trzeba teraz tego? Czy kusić się o przejęcie tamtego, tej wieżyczki, czy też nie, czyli tego stanowiska? A tu trochę im... No, widzicie, i to jest to, kurde, że tutaj mają sobie... Chodź, fiutku! O, jojo, la Boga! Dobra, wow, wow! Fajnie chyba, że typek nie może mnie strącić. Okej, tam ich trochę wystrzelajmy. W ogóle temat fajny ten, ja już chyba wiem, jak to odblokować, ale no co. Wolę chyba triple duosa, kurde. Triple duo! Po machine gunie jest w sumie trochę słabo, ale już tak wziąłem, to tak niech będzie. No okej, tu trochę widzę, to typek mi blokuje pociski. No i to jest właśnie ta niecelność tego machine guna, kurde. Niby jest fajne, bo pruje, że ciężko przed tym uciec. Ale no właśnie ciężko czasem tym trafić w ogóle. Dobra, tam biją. Kurde, no jestem w ogniu, to nikogo z moich nie ma, nawet się przydali, nie powiem, że nie. Dobra, chodź koleś mi tutaj, widzę, uratujesz dupę. Dzięki ci wielkie. Chodź, ponawalamy w to może trochę, dobra. Ja tu się Wow! Panie kolego! Ja, zepsuł mnie! <laughs> Znaczy zabił mnie, dobra. Nieważne. <laughs> Właśnie, w co tu uderzać, kurde? Na razie to będę walił. <clears throat> Może będzie lepiej.
I tylko teraz trzeba w którą stronę drzewka się najlepiej teraz iść tego. No ta oktagon jakoś nie przekonuje bardzo, dobra. Wezmę snajpera. Po snajperze jest asasyn, który ponoć ma fajną funkcję, że jak się człowiek nie rusza, to on po prostu nie ten. To nas nie widać, to jest bardzo fajna opcja. Muszę zobaczyć, czy tak rzeczywiście jest. I to wtedy duży damage i mamy typów. Okej, tylko ciekawe, jak długo to ukrywanie się trwa. Dobra, mamy to, mamy to. Sniperollo. W sumie mogę sobie na przykład czaskać tam, bo snajper teoretycznie powinien mieć długi, bardzo, bardzo długi zasięg. To w sumie logiczne. Od samej nazwy wychodzi w zasadzie. Dobra. W sumie zwiększyłbym penetrację jeszcze trochę. Dobra. Mamy penetrację, zwiększoną penetracja. O ty fiutku. Ciężko mi teraz kontrować te... No ty knucie ty. Dobra, trochę się schowam, może zwiększę sobie penetrację za chwilę. Muszę tylko najpierw się trochę tutaj widzę nafidować. Dobra, chodź, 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 chodź. Dobra, piątka. Penetration. Dobra, <laughs> haha. Nie zbijesz tego trójkącika. Trójkąty są moje. Okej, jest oktagon. Nie, to jest pięciokąt, dobra, nieważne. Never mind. Dobra, mamy to. Ciekawe, czy wieżyczka sama może expić, bo widzę, że przed chwilą coś tam strąciła, jak przypadkiem jakiś... Dobra, dostajesz tam wpiskę. A nie, to nie była wieżyczka, to był jakiś typek, dobra, nieważne. Postrzelam w tamtę stronę, może... No dalej, siódemkę, albo penetrację, dobra, penetrację jeszcze zwiększmy. <clears throat> Może być z tego coś fajnego. Okej. Okej. A nie wiem, gdzie jest typek. O, to w sumie fajno może dawać ochronę. Tam ktoś się męczy. Teraz sobie tam postrzelam trochę. Oj, oj, oj. Oktagon, to nie dobrze. Hunter, o, Huntera jeszcze nie widziałem. Ojej, ale mu strzał <laughs> trochę spadł. Mam dwie lufy i co? No to ha, taki... Kurde, miałem asasyna sprawdzić, ale Huntera jakiegoś badam. No jolo. Dobra, gdzieś tam jest typek. Trzeba unikać strzał, kurde. Opa. Tu by się przydał movement speed, kurde. O, ja jeszcze go trąciłem, dobra, to było bez sensu. Sniperollo i zaraz będziemy jeszcze walili tylko tego asasina. <laughs> Zobaczyć, czy rzeczywiście jest taki fajny. Kurde, powinienem bullet speed trochę, bo to teraz leci <clears throat> jak trochę kloc. Przepraszam, że często chrząkam, ale jestem świnką. Dobra, lecimy. Speeda, bullet speed. O kurde, jak tam przejęli, zobaczcie. Może to wygrają oni, a nie my. Bo nasi co stoją i kurde kampią zamiast coś robić pożytecznego.
No i tutaj typek zamiast tam pieprze, to się cofa tylko. Dobra, mamy to, czwórka. <clears throat> Mam za słabych już ziomków. Dobra. Macie gnojarze, kurde. No i super, na nic nie mogę zrobić. Ja tu padnę, zdechnę drugi raz. A, <laughs> wiedziałem. To bez sensu. 7, 6, 7, 6, 7, 6, dobra, co jest pierwsze, to lepsze, kurde. I spróbujemy, no, znaczy <clears throat> standardową, o fuck, standardowym buildem pojedziemy. No nasi są tu ściśnięci jak puszka w sardynkach, jak sardynki w puszce. Puszka w sardynkach, kurde. To jest to, dobra. No serio nie, dobra, mam to. Bullet speed. O, ty jesteś takim złym asasynem, o kurde. Widzę, że dużo nie musisz, w ogóle nie możesz ruszać. Kurde, regena masz dobrego. Dobra, mam to, mam to, mam to. Dobra, mam to. I teraz chciałem Twina, tak? Twin jest spoko. I expimy! No oczywiście się <laughs> wpieprzyłem pod sam ten. A, i penetrację. A co? Dajemy te klocki, bo widzę, że klocki są... O, dobra, pięknie. Tamten już płacze. Fuck, ja też zaraz będę płakał. Co? Jakiś snajperzyści. Dobra, wiecie co? W tym odcinku to było na tyle. Albo poczekajmy, zobaczmy tylko, co się stanie, jeśli oni nas ścisną. Fajnie, że to blokuje, ta cała sfera blokuje cudze pociski. Ale chyba oni nie będą na tyle mądrzy, żeby to przejąć. No nie no, to... No widzicie, nie jest za słabo to jest. A więc w tym odcinku to było na tyle. Przedstawiłem wam tryb DOMINATION, czekam na kolejne update'y, będzie coś ciekawego, to wam pokażę. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, strzałeczka.